Właśnie złapałem, jak prezydent chyba odlatuje, bo samolot Rzeczpospolitej, ale chcę Ci opowiedzieć dzisiaj historię, która na mnie mocno zadziałała. Historia wydarzyła się dwadzieścia, o, trzydzieści lat temu, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci rok. Wtedy to miał miejsce któryś tam z kolei bieg ultramaratoński z Sydney do Melbourne, osiemset siedemdziesiąt pięć kilometrów. Nie pomyliłem się, osiemset siedemdziesiąt pięć kilometrów. To jest dystans dwadzieścia jeden razy dłuższy jak bieg maratoński. Jeśli ktoś z Was przebiegł maraton, to to jest razy dwadzieścia jeden. osiemset siedemdziesiąt pięć kilometrów, po prostu w głowie się nie mieści. To mniej więcej takie dystanse, jakie właśnie takie samoloty zazwyczaj pokonują. Pewnie usłyszymy w wiadomościach, gdzie poleciał dzisiaj prezydent. Na starcie tego biegu pojawił się pan, który nazywa się Cliff Young. Pan ten miał wtedy sześćdziesiąt jeden lat i ludzie patrzą na niego i pomyśleli sobie, że no jakieś żarty ktoś sobie stroi, że to pewnie jakiś happening, e, ponieważ tam sporo mediów przyjeżdża, śledzi, co się dzieje, to pomyśleli sobie, że przyszedł sobie dla zabawy albo po to, żeby właśnie ktoś mu zdjęcie zrobił, film nagrał, żeby stał się sławnym. I jakie było zdumienie wszystkich, kiedy okazało się, że on tam faktycznie chce wystartować. Stanął na starcie tego biegu. O tyle był niezwykły, po pierwsze, że miał sześćdziesiąt jeden lat, po drugie, był ubrany po prostu w kombinezon roboczy i był ubrany w gumiaki. Jeśli kiedykolwiek widziałeś jakąś relację z biegu chociażby maratońskiego, widziałeś, jacy ludzie tam startują, mają sportowe ubiory, sportowe buty, a ten był ubrany, no, no chłop ze wsi i w gumiakach w dodatku. Więc wszyscy robili, zaczęli robić zakłady, ale hałas. Dajmy mu odlecieć. Okej. Wszyscy robili zakłady, na którym kilometrze ten pan umrze. Dosłownie umrze. Nie, że mu się krzywda stanie, nie kiedy się wycofa, kiedy, tylko kiedy umrze. I w-, wystartował ten bieg. E, dziennikarze pytają tego, tam na, na początkowych kilometrach, pytają tego Cliffa, słuchaj, ale skąd ty się tu w ogóle wziąłeś? Bo no tutaj wszyscy startują poniżej trzydziestu lat, mają potężnych sponsorów, a ty tutaj widzę, jak to jest z tobą? No i ten opowiada, że on mieszka pod Melbourne z matką, ma ogromne, no jest faktycznie rolnikiem, ma ogromne pole, hoduje owce I mówi, że no wiecie Państwo, ja to przez całe życie miałem tak, że mm, po prostu kiedy przychodziła, nadchodziła burza, to ja musiałem biegać. Niekiedy biegałem przez trzy dni po to, żeby te wszystkie owce zapędzić, żeby się żadnej krzywda nie stała. Więc sobie pomyślałem, no co za różnica, czy ja będę, jak normalnie biegam trzy dni, to co za różnica, czy ja sobie pobiegam trzy dni, czy pięć dni, dlatego startuję. Okej. I wyobraź sobie, że yy, większość ludzi obstawiała, że nie przeżyje do drugiego dnia. Okazało się jednak, na drugi dzień włączają telewizję, czytają prasę, że Cliff nadal biegnie. Czyli przeżył ten pierwszy dzień. Mało tego, on w ogóle nie spał. Cały czas był na końcu stawki, jednak żyje. Sytuacja powtórzyła się drugiego dnia, trzeciego dnia, czwartego dnia i wyobraź sobie, że czwartego dnia zaczął już wyprzedzać co niektórych ludzi. Bieg cztery dni już, tak? I teraz stała się rzecz najbardziej niezwykła, bo piątego dnia okazało się, że wyprzedził większość stawki i po pięciu godzinach, piętnastu minutach dobiegł na metę. I dobiegł na tą metę jako pierwszy. Facet, niech przeleci następny. Wow. Nie wiem, czy to słychać na nagraniu, ale mi tutaj uszy pękają. I poszedł jak Cliff Young. Wyobraź sobie, że po pięciu godzinach i piętnastu minutach wygrał. sześćdziesięciojednoletni facet, gdzie cała konkurencja to, były, to byli młodzi, wysportowani, poniżej trzydziestu lat chłopaki. Mało tego, w momencie, kiedy on biegł, różni eksperci twierdzili, że ten facet nie da rady, bo przecież z punktu, z medycznego punktu widzenia styl, w jakim on biegł, to po prostu nie da rady, żeby on w ogóle ukończył ten bieg, bo on jakoś tak powłóczył tymi nogami. Poza tym biegł w gumiakach, tak, w kaloszach. Jacyś tam fizjoterapeuci też mu twierdzili, że to, w jaki sposób on biegnie, to ile on ma lat, to jest po prostu niemożliwe, żeby on ukończył. I teraz ten pan wygrał. Je, możesz sobie popatrzeć na Wikipedii, Cliff Young wygrał. Szok, szok, niedowierzanie, jak to się stało? Przecież to jest niemożliwe. Tylko że widzisz, nikt temu panu nie powiedział, że tego się nie da zrobić. On po prostu zrobił to, na co miał ochotę. To nawet nie jest tak, że on uwielbiał jakoś biegać, po prostu miał ochotę, to biegał. Było to, było to dla niego całkowicie naturalne.
I potem masa wywiadów z nim, jak to się stało, jak to w ogóle jest możliwe, żeby przebiec taki dystans prawie dziewięćset kilometrów, biec non-stop. On nie spał, przez te pięć dni on nie spał i to była jego też tajemnica sukcesu, bo każdy inny biegacz potrzebował przynajmniej sześć godzin snu, żeby się zregenerować. I też wszyscy do tej pory uważali, że człowiek nie jest w stanie przebiec takiego biegu, jeśli nie będzie spał, jeśli się nie zregeneruje w trakcie tego, w trakcie biegania. Tylko że widzisz, to był prosty człowiek, który po prostu miał coś do zrobienia i to zrobił. Nie słuchał ekspertów, nie słuchał tych, co mu tam mówili, czego, co się da zrobić, a czego się nie da zrobić, tylko on to po prostu zrobił. I teraz tak, co to ma do ciebie? Jest na pewno mnóstwo ludzi, którzy ci mówili, nie, ty tego nie zrobisz. Musiałbyś najpierw zrobić to, to, to i to, musiałbyś zdobyć wykształcenie, um, musiałbyś mieć pieniądze na to, żeby coś tam zacząć robić, musiałbyś mieć przygotowanie, poparcie ludzi, znajomości i dopiero wtedy byłbyś w stanie coś tam osiągnąć. Ha, czy na pewno? Wiesz, ja ci powiedziałem tą jedną historię, takich historii jest cała masa. Ja ci powiem, jak na mnie zadziałała ta historia. Znaczy, jak ja ją przeczytałem, na, na, na początku byłem po prostu w szoku, że człowiek jest w stanie przebiec taki dystans. Po drugie, że zrobił to facet, który teoretycznie nie powinien tego zrobić. I wtedy zaczęła mi kiełkować myśl w głowie, co ja mógłbym takiego zrobić. To powolutku kiełkowało. I efektem tego było potem, że ja tą historię przeczytałem na blogu mojego przyjaciela, na blogu indywidualista kropka p l, więc też sobie zajrzyj na tego bloga, indywidualista kropka p l. I efekt tego był potem taki, że w, minęło kilka miesięcy i myśl ta zakiełkowała na tyle w głowie, że przebiegłem potem bieg rzeźnika, który ma tylko osiemdziesiąt kilometrów, ale w Polsce jest uważany za, za najtrudniejszy. Ale chcę Ci jeszcze fajną historię powiedzieć odnośnie Cliffa Younga, bo na mecie e, no pytają się go dziennikarze, co on zrobi z tą wygraną. No bo wygrał, była wygrana dziesięć tysięcy dolarów. Te piętnaście lat temu, czy, czy dwadzieścia lat temu to była naprawdę wielka nagroda. To były, te pieniądze było o wiele więcej warte jak dzisiaj. I on tak popatrzył na, na tą wygraną i mówi, no słuchajcie, no ja nie sądziłem, że tu jakaś wygrana jest, ale ja myślę, że tutaj są o wiele twardsi ode mnie, którzy bardziej zasługują na te pieniądze. I popatrzył w tym rządku, stali ci, którzy mieli drugie, trzecie, czwarte, piąte miejsce, popatrzył tak na nich, oni tacy smutni, że no przegrali z, no, z dziadkiem. Więc on wziął po dwa tysiące, podzielił się tymi pieniędzmi i dał każdemu z nich. Wyobrażasz sobie? Także po prostu niesamowity facet. Mam nadzieję, że ta, ta historia jakoś zainspiruje Ciebie, zakiełkuje w Twoim umyśle. Ciekaw jestem, co z tego wyniknie. Na dzisiaj tyle. Dzięki.